Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jak wyglądają twoje relacje z Szymonem Kasprzykiem, czyli Isamu? E, no bo dosyć ostro się wypowiadał na temat fejmu, że nie zawalczy, że u konkurencji tak. Więc...
No więc tak, jeżeli chodzi o Szymona, no to ja z Szymonem mam bardzo dobre relacje. Zresztą sam Szymon napisał na fanpage'u pod, u, u siebie odnośnie tego postu Fame M M A, że do Bąbla nic nie ma.
Mhm.
I ja i tak się często spotykam też z Szymonem i ja wiem, o co to poszło, ale to może to Szymon by musiał gdzieś tam sam powiedzieć, albo gdzieś tam druga strona, która roz-, po-, prowadziła rozmowy z Szymkiem, nie? No, to jest po prostu, to jest taka prywata, nie?
Okej, okej, rozumiem.
Pomiędzy akurat firmą a Szymkiem, więc no nie jestem w stanie tutaj zbyt dużo powiedzieć, nie?
Czyli...
Tym bardziej, że przy tej rozmowie mnie nie było, nie?
Mhm, okej, dobra, czyli nadal e, przyjaźń, którą mieliście? Czy, czy tam, e, nie wiem, bardzo dobre ziomkowanie?
Nie, my mamy dobre relacje z Szymonem, myślę, że to wszystko w ogóle i tak w, w ciągu e, jakiegoś czasu też się poprawi pomiędzy Szymonem i, i Fame'em też będzie okej. Bo znam Szymona i może wydaje mi się, że to też jest jakiś tam tymczasowy.
Mhm. No właśnie, wiesz, bo, bo to jest jakby też pytanie a propos masno i dychy. Wiesz, no jednak masno i dycha, <laughs> a przepraszam, kurwa, to jest boxdel, no.
<laughs> Ale stary, o co ci chodzi? Czym jest w ogóle masno?
A, no tak, no właśnie, <laughs> rzeczywiście.
<laughs>